Iwona Kruszewska. Nie przegap dnia. Skoro tak twierdzisz, to był dobry dzień, więc dzień dobry, powiedział wiatr, a drzewa poddały się jego koronkowej robocie. Wiosenne pierwsze liście tkały jasnozielone kobierce. Z lekkim westchnieniem powłóczyste hafty koron zdobiły dach niebios. Patrzyłam, szukając bram, ale jednak moją cierpliwość nagrodziły deszczowe smugi dredami, opierając się o czerń skip. Nie płaczcie, szepnęłam cichutko. Cuda się dzieją dla nas nad nami. Zbieraj je z sercem. Wszystko wraca. Szansa dana jest tylko raz. Czytała Dorota Górczyńska-Bacik.